I never really know what's going on.
Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dokładnie na MovieStarPlanet dwa. W poprzednim odcinku rozdawałam Wam prezenty i dużo osób podziękowało i pozdrowiło, więc serdecznie również Was pozdrawiam. I mieliśmy również pokazany cosplay, którym miałam okazję brać udział. I jeśli chodzi o cosplaye, już dawno nie brałam w grupowych cosplayach udziału, po prostu nie miałam czasu. Jeśli chodzi o ten cosplay, no to sama wykonałam cosplay Cheryl Blossom z Riverdale, więc możecie wpadać oczywiście na luki, zostawić coś po sobie. A teraz wchodzimy pod arta, gdzie rozdaję Wam prezenty. I pierwszą osobą jest to Tileczka, więc Ciebie serdecznie pozdrawiamy, Tileczka. Wręczamy oczywiście prezencik, ale na początek polubimy status, napiszemy komentarz, że pozdrawiamy z odcinka i damy jej grafka. Oczywiście aktualnie nie posiadam V I P a, więc ciężko będzie Wam rozdawać właśnie grafy częściej niż właśnie godzina czasu. Jakoś to ogarniemy, zobaczymy. Dobra, co by jej tu wręczyć? Myślałam może nad jakimiś butami, może. Staram się dawać Wam prezenty, jak cały czas powtarzam, to co mi się powtarza, albo mam kilka razy. Więc dobra, lecimy w takim razie z kolejną osobą. Tileczka dwa razy wysłała komentarz, więc tylko raz jej wysyłam prezent. I teraz mamy Tilka dziewięć dziewięć siedem. Jestem ciekawa, czy ta Tilka dziewięć dziewięć siedem to ta sama osoba, co Tileczka? Hmm, ciekawa jestem właśnie. Możliwe. Dobra, pozdrowionka jej oczywiście wręczymy później. Postaram się jej wręczyć, więc nie się nie martwi, że nie dostanie, ale prezent dostanie takie właśnie kwiatuszki. Więc proszę bardzo. A teraz lecimy z kolejnymi osobami. O, Aprul, Aprol. Dziękuję za prezenciki, oczywiście odbierzemy. Martini. Wręczamy Ci prezencik kolejny i pozdrawiamy oczywiście serdecznie. Co by je tutaj wręczyć? Ojej, <laughs> Aprul, oszalałaś z tymi prezentami. Co by tutaj wręczyć? O, wręczymy te białe budki. Wydaje mi się, że będą dla niej spoko. I więcej osób nie ma. Zobaczmy, co ta Aprul wysłała. Na rozdanie dla panów. O, super, fajnie, bo nie mam właśnie dużo rzeczy dla panów. Super. Na rozdanie, okej.
Co to będzie? O, spodenki fajne. Tu też mamy na rozdanie. Co to będzie? O, fajna bluzeczka. No i kolejne na rozdanie to będzie... O, takie spodnie. No, spoko. Dzięki wielkie, April. Pozdrawiam oczywiście serdecznie. Dziękujemy oczywiście. Na pewno te prezenty wręczę komuś. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, to niech napisze, wręczę którąś z tych rzeczy Wam. Jak macie ochotę, też możecie wysyłać takie prezenty. Będę je rozdawała innym osobom. Z chęcią je przyjmę. Oczywiście też takie osoby, które będą wysyłały prezenty, będę starała wynagrodzić w jakikolwiek sposób. Jeżeli ktoś nie będzie chciał prezentu, no to przynajmniej niech przyjmie jakieś pozdrowionka, przyjmie jakieś lajki pod... Yy, ktoś jeszcze mówi lajki, chyba serduszka, no wiecie o co chodzi. Pod ich postami. Z chęcią oczywiście to zrobię, jeżeli nie będziecie chcieli oczywiście prezentu w zamian. A jeżeli chcecie prezent, też dajcie znać, z chęcią Wam je rozdam. Wystarczy tylko napisać pod tym postem właśnie z tym elfkiem, że chcecie ode mnie prezent. Ktoś zostawił u mnie pod statusem komentarz, ale niestety nie chce mi się załadować. Ostatnie czasy właśnie taki problem mam, że nie mogę załadować niektórych rzeczy, ale mam nadzieję, że mi się w końcu uda. Dobra, damy jej oczywiście pozdrowionka i lecimy w takim razie z kolejną osobą.
Coś nam odpisała, więc później zobaczę, co dokładnie. I wejdźmy oczywiście do tej Tilki, odeślijmy jej te pozdrowionka, które obiecałam, żeby nie było. Więc macie tutaj, wysłałam pozdrowionka. O, oczywiście April też ode mnie otrzyma. Jak widzicie, prezentów nie chciała, więc po prostu damy jej autograf. Również pozdrawiam, przyjmujemy oczywiście pozdrowionka. Pomyślałam sobie, że może zrobimy razem wspólnie jakiś cosplay i niech to będzie może cosplay Daphne z Scooby-Doo. Szukamy jakiejś sukieneczki dla Daphne. Powiem Wam, że ciężko jest znaleźć taką odpowiednią sukienkę, więc weźmy tą. Znajdźmy też również jakąś chustkę na szyję. O, ta w taką kokardką będzie idealnie, tylko w odpowiednim kolorze. No i jakieś buciki, tylko że w jaśniejszym kolorze, pasujące do opaski, którą będziemy musieli dać na głowę właśnie naszej Daphne. W ogóle włosy jeszcze musimy znaleźć, ale to za chwilę. Najpierw musimy znaleźć te buciki. O, te będą idealne, tylko w odpowiednim kolorze. No i oczywiście włoski i opaska też. Więc tak się prezentuje cała Daphne. Mam nadzieję, że jest podobna. Dajcie mi znać w komentarzu, będzie mi też bardzo miło. Możecie wpaść też oczywiście na Luka i zostawić miły komentarz. A ja jeszcze tam dodam jakieś szczegóły, jakiś makijaż i tym podobne. Wydaje mi się, że te usta będą idealne. No i zakupuję to, co trzeba. I lecimy zrobić sobie właśnie luczka. Powiem Wam, że dawno nie robiliśmy zadań właśnie z Movie Star Planet, tych tutaj cele codzienne, więc może byśmy w końcu zrobili na odcinku. Dobra, mamy do zebrania prezenty, wygłaskać zwierzaczki, pograć, a już resztę dwójkę mamy zaliczonych. No i te główne cele, które mamy na górze, musimy wypełnić. Więc lecimy najpierw zebrać prezenty. Oczywiście tylko fioletowe, bo tak jak mówiłam, złotych nie możemy zebrać, bo nie mam V I P-a.
W takim razie zbieramy pozostałe prezenty i lecimy potem do mnie, do domku, żeby pogłaskać właśnie zwierzątka. O, tu coś wstawiła. Potrzebuję animki bety. Oj, to ja nie mam raczej, bo ja z, z tamtych czasów raczej Movie Star Planet nie jestem. Tutaj jeszcze w ogrodzie mamy prezencik, więc go odbieram. Ale tu ładna dziewczyna, ta Mak Tęcza zero zero, więc pozdrawiamy Ciebie serdecznie oczywiście na odcinku, jeżeli kiedykolwiek zobaczysz. No i lecimy, tak jak mówiłam, z pogłaskać zwierzątka. No i tutaj te cele codzienne wymieszamy. O, pogłaskaj zwierzaka, dobra. To niech będzie, bo ten pierwszy to mi nie bardzo pasował. Czekajcie, kupimy coś. Niech będzie może to jakiś kwiatek u mnie w domu nowy by się przydał. Może ten, o, niech będzie. Raj zwierząt, zapisujemy i głaskamy moje zwierzątka. Jak widzicie, ich jest dosyć sporo. Trochę ich nazbierałam, a tak naprawdę na początku miałam tylko jednego zwierzaczka i to od dziewczyny i jest to ten właśnie reniferek. Szczerze powiem wam, nie wiem, dlaczego ona mi go oddała. No ale cóż, dziękujemy bardzo za ten gest. Pozdrawiamy. Nawet nie pamiętam, jak ona się nazywa, bo to już było naprawdę dawno. Dobra, zaliczyliśmy misję z głaskaniem. Musimy stworzyć film, więc stwarzamy jakikolwiek film. Ja później go zmodyfikuję po odcinku i coś tam wstawię w ten film. Dobra, mamy to. Odbieramy nagrodę, więc lecimy sobie do quiza albo nie, do tej nowej gry Dress Up. Więc poubieramy naszą postać. Tylko wiem, że ta gra jest dosyć zbagowana. Czasami nie pokazuje wszystkiego tak jak trzeba, więc przymykamy na to oko. Dobra, mamy ubrać w S F, Science Fiction na to wychodzi. Dobra, coś, coś ubierzemy z science fiction, coś wymyślimy. Tylko tu też te rzeczy, jak widzicie, żeby móc używać na przykład swoich plus właśnie ich rzeczy, to by było spoko. A tu możemy używać tylko tych, co są tutaj. No i jeżeli chcemy coś innego, no to musimy użyć diamenta, żeby nam wymieszało. Dobra. Już mamy te niby science fiction. Okej, no i udało się, kochani. Zajęliśmy pierwsze miejsce, zaliczyliśmy to, mamy nagrodę, więc wszystkie misje wykonaliśmy. Teraz jeszcze na koniec może rozdam kilku osobom jeszcze jakieś prezenty, Żeby było Wam miło, będę, tak jak mówiłam, rozdawać prezenty, będziemy wykonywać misje, będziemy pokazywać też cosplaye, jakie ja będę wykonywała. Jeżeli coś chcecie, żebym jeszcze wykonywała na tym MovieStarPlanet, może będziemy brać udział w różnych takich rzeczach jak te Top Model i T P, więc no. Pozdrawiamy serdecznie oczywiście z odcinka również na ety. Tutaj jeszcze napisałam ety. <laughs> Simolandas. Oczywiście pozdrawiamy Hi Hela YouTube, więc chyba Hi Hela też również nagrywa na YouTube, więc siebie serdecznie pozdrawiamy. I wyślemy może jakąś fryzurę. Niech będzie, co by na to, o ta niech będzie. Blondynka to na pewno będzie jej pasować. Kolejną osobą mamy Aurelenię. Aurelenię, dobrze chyba przeczytałam. Pozdrawiamy serdecznie, też napiszę jej, że pozdrawiam ją z odcinka. Wręczymy też prezencik. Zastanawiam się, co by jej tu dać. Może jakąś sukienkę, może... O tą? Chyba tak. Dobra, niech będzie ta. Kolejną osobą, której wręczymy prezent, jest oczywiście Mega Bad Girl jeden. Z Ciebie pozdrawiamy też z odcinka na kanale Simolandas. I lecimy wręczyć dalej prezent. Dobra, co by jej tu dać? Hmm... Ciężko powiem Wam z tym, no ale może coś wymyślimy. O dobra, niech będzie może ten nasz nick. Mam nadzieję, że jej się spodoba. No i jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie mój kanał, zostawicie dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadajcie na moje social media. Linki oczywiście w opisie. A my widzimy się w kolejnych odcinkach z MovieStarPlanet. Do zobaczenia. No i cześć!